Hybrydowy minivan i crossover General Motors nie zdążył zebrać wszystkich owoców swojego uroku. Być może uda mu się nadrobić stracony czas w drugiej lidze? Przekonajmy się, czy Chevrolet Orlando trafi w rodzinny budżet. Pojemny siedemmiejscowy samochód z napędem na przednie koła, z wszechstronnym i dobrze wyposażonym wnętrzem, nadwoziem typu crossover i przyzwyczajeniami samochodu osobowego. W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy samochód trafił na rynek, Orlando miał wszystkie karty w rękach. Może z wyjątkiem tylko arystokratycznej krwi. Koreańczycy pracowali nad samochodem, a platforma, którą wybrali, była prostym, ale jednocześnie udanym wózkiem popularnego wówczas Chevroleta Cruze, ale ze zwiększonym rozstawem osi. Pod maską samochodu nie było żadnej różnorodności. Zaproponowano nam jeden ośmiolitrowy silnik benzynowy dwa H zero o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Nieco później dołączył do niego jeden z dwóch dostępnych w arsenale modeli turbodiesla, sto sześćdziesiąt trzy konny drugi zero. Te ostatnie najczęściej spotykane są na rynku wtórnym. Jest ich ponad połowa. I nie jest to wcale zaskakujące, nawet biorąc pod uwagę fakt, że nowe Orlando z silnikiem diesla i automatyczną skrzynią biegów było znacznie droższe od benzynowego. Ale jest mocniejszy, trochę bardziej ekonomiczny i jeździ bardzo przyjemnie, czego nie można powiedzieć o jego koledze. Nawiasem mówiąc, dzisiaj brak dynamiki okazał się główną skargą właścicieli na silnik benzynowy. Wyprzedzanie ciężkiego Orlando było trudne. Ale urządzenie okazało się zaskakująco niezawodne. A jedyną przewlekłą chorobą jest słaby czujnik ciśnienia oleju. Nawet na krótkich dystansach dawał sygnał S O S. Oznaczało to awarię czujnika i prawie na pewno wyciek oleju przez uszczelki tego czujnika. Stąd rosnące ryzyko przegrzania. Nie znaleźliśmy żadnych negatywnych statystyk dotyczących silników diesla. Tylko ogólne uwagi dotyczące standardowych usterek układu paliwowego wynikających z jakości paliwa. Skrzynie pięćbiegowa manualna i sześćbiegowa automatyczna również nie są uwzględnione na liście kar. Automatyczna skrzynia biegów zwraca uwagę jedynie twardą zmianą biegów z pierwszego na drugi, a czasem nawet wyżej. Ale to nie jest awaria, to normalne działanie, powiedzieli w centrach technicznych. Nawiasem mówiąc, jeśli chodzi o mechanikę, awarie zdarzały się przy przebiegach do stu tysięcy kilometrów, ale nie miały one charakteru systemowego. Sprzęgło w ręcznej skrzyni biegów wytrzymuje sto do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. To wszystkie problemy na dzisiaj. Nieźle. Jednak w małych rzeczach Orlando stracił sporo punktów, które zdobył. Chociaż skargi na metal i lakier są minimalne, chromowane części elementów zewnętrznych zaczęły bulgotać już po pierwszej zimie. Również od karoserii odpływ pod wycieraczkami jest podatny na zatykanie i nie przepuszcza dobrze wody, dlatego na plastikowej półce gromadzi się brud, który ostatecznie przedostaje się pod maskę.
Na początku sprzedaży rozpadały się wadliwe lusterka boczne, te bez napędu elektrycznego, ale do dwa tysiące trzynastego roku usterka została całkowicie wyeliminowana. Ale właściciele Orlando musieli sporo cierpieć z powodu zamka piątych drzwi. Wiele osób zmieniało to kilka razy. Problemem jest słabe uszczelnienie obudowy wyłącznika napędu elektrozamka. Jedno lub dwa bezdotykowe mycie i zamek się zaciął. Wśród irytujących drobiazgów szczególne miejsce zajmuje ciągle wypadający czujnik temperatury morza. Część nie jest odpowiednio zabezpieczona. Swoją drogą ogólnie wnętrze okazało się praktyczne i ładne, jednak do monterów było mnóstwo pytań. Wyraźnie brakowało im dokładności i skrupulatności. Świerszcze często patrzą na światło, to już powszechne rzeczy. Plastikowe okładziny szybko się zarysowują i tracą swój wygląd. Ale możliwości przekształcenia siedzeń ostatecznie rekompensują wszystkie problemy. Ale zawieszenie Orlando, choć zdaniem wielu, jest sztywne, ale mocne. Przy przebiegu do pierwszych stu tysięcy rzadko kto dokonuje napraw, chyba że mówimy oczywiście o rozpórkach lub tulejach stabilizatora. I jeszcze jedna cecha. Zawieszenie jest głośne, czego również nie zalicza się do wad. Karma. Podsumowując, możemy powiedzieć, że Orlando jest dobre. Drobne rzeczy nie psują ogólnego wrażenia. Nie będziesz musiał długo inwestować w samochód rodzinny. W zasadzie warto przepłacić za silnik diesla z automatyczną skrzynią biegów, być może jest to najlepsza opcja dla Chevroleta Orlando. Samochody z automatyczną skrzynią biegów spotykane są na rynku trzy razy częściej niż te z manualną skrzynią biegów. Rzeczywiście pojawiają się skargi na trudną zmianę biegów automatycznej skrzyni biegów z pierwszego na drugi, a czasem i na trzeci. Czasami ponowne fleszowanie sterownika skrzyni biegów pomaga naprawić sytuację, ale zdarzało się, że trzeba było wymienić sterownik zaworu. Wymień olej w skrzyni raz na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Słabym punktem silnika benzynowego jest termostat, który należy wymieniać wraz z czujnikiem, który nie jest tani, raz na sto kilometrów oraz cewki zapłonowe. Wymiana tego ostatniego będzie kosztować dwa tysiące hrywien. Dilerzy naprawili w ramach gwarancji wszelkie problemy z przewodami paliwowymi, ale nie należy tracić czujności. Z powodu złego zamocowania przewodów paliwowych doszło do kilku przypadków pożarów w Orlando. Jeśli nie uwzględnić rozpórek stabilizatora i tulei, wytrzymują nie więcej niż czterdzieści kilometrów, zawieszenie nie wymaga inwestycji do stu kilometrów. W pierwszej kolejności, przy przebiegu od stu do stu trzydziestu kilometrów, stosuje się przeguby kulowe i łożyska kół. Stojaki wytrzymują dłużej.
Ale słabością podwozia są tutaj przednie hamulce. Powiedzmy, żywotność przednich klocków nie przekracza od dwudziestu do trzydziestu tysięcy kilometrów. Lepiej zastąpić oryginalne podkładki wysokiej jakości analogami. Nie ma specjalnych skarg na szkło, żelazo i lakier. Ale chromowane wykończenie cierpi bardzo aktywnie. Reflektory mają tendencję do zaparowywania i najwyraźniej pojawiają się w nich mikropęknięcia. Ochrona komory silnika przed zabrudzeniem jest słaba, stąd problemy z instalacją elektryczną. Do głównych problemów we wnętrzu zaliczają się zapocone szyby i słaba wydajność ogrzewania. Tutaj nawet nie uważamy świerszczy za wadę, każdy je ma. Za słaby punkt jednomyślnie uznaje się łożysko generatora, które będzie trzeba wymienić po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów. Sondy lambda nie wytrzymują więcej niż sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Kopnijmy jeszcze raz słabe cewki zapłonowe. Wielu właścicieli skarży się na nieprawidłowe, a czasem wręcz niebezpieczne działanie czujników parkowania. Trąbią losowo, dezorientując kierowców. Producent swoją drogą przyznał się do opóźnienia w działaniu tych czujników.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.